Często się mnie pytacie, drogie panie, jak wygląda ta osławiona taśma, którą się zakłada z powodu nietrzymania moczu. O, to jest ta taśma. To jest odcinek, który znajduje się pod cewką. To wyprowadza się na boki cewki. Oczywiście to nie wystaje z takimi wąsikami, to nie bójcie się. No i potem ta cewka, która tutaj jest, to jest mój palec, jest tą cewką. Jak pacjentka kaszle, no to normalnie cewka się obniża w dół i popuszcza pacjentka mocz. A tak jak mamy taśmę, to kaszle i ta taśma zapobiega obniżaniu się w dół. Ona jest tak zwana samoutrzymująca się. Zabieg relatywnie minimalnie inwazyjny. Następnego dnia pacjentka wychodzi do domu. Zabieg już powoli dobiega ku końcowi. Zakładam szwy wchłanialne, także nie trzeba ich będzie zdejmować na śluzówki pochwy. To, co jest ważne, do takiego zabiegu trzeba się dobrze przygotować, czyli trzeba być bez infekcji, trzeba mieć śluzówkę pochwy w dobrym stanie. Czasami warto jest przyjmować miejscowo hormony żeńskie, po to, żeby ta śluzówka była dobrze nawilżona, elastyczna, wtedy zdecydowanie lepiej się w takich warunkach operuje, no i oczywiście lepiej to się goi.